LEGO Disney Princess 41061. Egzotyczny pałac Jaśminki. Przeznaczony dla osób w wieku 5-12 lat. W zestawie znajdziemy jedną minifigurkę laleczkę, księżniczkę Jaśminę oraz zwierzątko tygrysa Raja. Pałac o wymiarach 10 cm wysokość, 9 cm szerokość, 4 cm głębokość, a w nim dywan, fontannę, palmę i stragan. Dodatkowe akcesoria to magiczna lampa, błyszczące drobiazgi, stołek, kurze udko dla Raja, wąż, kosz, flet. Zestaw składa się ze 143 elementów. Oto Agrabah, cudowna kraina pełna magii i bardzo tajemnicza. To także dom księżniczki Jaśminki. Dziewczynka ma swojego przyjaciela, oswojonego tygrysa Raja, z którym lubi się bawić na dziedzińcu. Ciekawe, czy mają pomysł na dzisiejszy dzień. Mogą spędzić czas przy fontannie, bądź wybrać się na ekscytującą podróż latającym dywanem wysoko nad Królestwem Jaśminki. A na bazarze mogą zobaczyć zaklinacza węży. To z pewnością okaże się niesamowity pokaz. Na kolację Raja dostanie pyszne kurze udko, a potem odpocznie w cieniu wysokiej palmy. Odtwarzaj wspaniałe sceny z filmu albo stwórz własną niepowtarzalną historię. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia.